Na fakty zaprasza Gabryśka Pizdowąsowa. Dziś w Białymstoku, drodzy Państwo, jak widzicie, chmureczki. Może piorun jebnąć w łeb, kurwa, drodzy Państwo. Pogoda w Białymstoku 7 stopni. Warszawa, żem kurwa nie wiem. Kraków.
Pałac Kultury wybuchł.
Pałac Kultury wybuchł, drodzy Państwo. Wiadomości na żywo. Z pierwszej ręki. Jak widzicie, drodzy Państwo, stoję w Białymstoku na trasie Niepodległości, kurwa, patrzcie tam, drodzy Państwo. No, fakty miały być o 19, ale nam kamera pękła, drodzy Państwo. Jak widzicie, reporterka ma maskę założoną, drodzy Państwo, bo policja jeździ i można mandata dostać. A reporterka kupiła sobie kolę, drodzy Państwo, będę gruba. Nie patrzcie, no nie patrzcie, drodzy Państwo, jaka gruba jestem. No. I chuj, do widzenia.